Cześć, Marek Purczyński. Dzisiaj kilka słów o przysiadzie. Jak wielu z Was, jak wielu atletów, zmagam się z wykonaniem prawidłowo, prawidłowego, prawidłowego przysiadu. Niestety los nie dał mi, że jako dziecko gdzieś tam trafiłem do sekcji podnoszenia ciężarów, gdzie ta, ta cecha byłaby u mnie wyćwiczona. Nie mam też jakoś genetycznie super mobilnych bioder, kolan czy stawów skokowych, żeby bez problemu robić pełen przysiad olimpijski. No i tak walczę, krok po kroku dochodzę coraz dalej. No ale zawsze gdzieś zostają takie słabe punkty, z którymi trzeba się uporać. I wpadłem na całkiem ciekawy pomysł, żeby z tymi mm, kilkoma mankamentami, z którymi przynajmniej ja mam problem, się uporać. I dzisiaj chciałbym się z wami tą wiedzą podzielić. Słuchajcie, mój główny kłopot w przysiadzie jest taki, że w momencie, kiedy schodzę już tymi biodrami całkiem nisko, to tracę kontakt pięt z podłożem, czyli idę zdecydowanie na palce. To może świadczyć o tym, że mam kłopot z ruchomością stawu skokowego. Druga sprawa, to że cały czas brakuje mi siły mięśni grzbietu i sporym problemem jest dla mnie wyprostowanie kręgosłupa. Jeżeli się przygarbię, super, nie ma problemu, patrzcie, jestem na całych piętach, ale jak się wyprostuję, to zaraz albo tracę równowagę, albo wychodzę na palce. Stąd fajnym sposobem, żeby się uporać z tym problemem, jest BOSU. Mi to BOSU całkiem nieźle zaczęło pomagać. O co chodzi? Odwrócone BOSU to platforma, która przecież rusza się we wszystkie strony. Więc tak naprawdę mogę sobie modelować podłoże. Wskakuję sobie na BOSU i na tym BOSU robię dokładnie ten sam ruch. Teraz w momencie, kiedy będę stał na całych stopach, czuję, że mam kontakt stóp z podłożem, BOSU pójdzie mi troszeczkę bardziej po skosie. Nie interesuje mnie to póki co, bo staram się elegancko wyprostować plecy, zadbać o to, żeby cały kręgosłup pracował tak jak powinien. Klatkę piersiową staram się przyciągnąć do kolan, kręgosłup jest sztywny i dopiero w tym ułożeniu powolutku staram się przenosić swój ciężar ciała na pięty. Czuję, że bardzo mocno ciągnie w pośladkach, bardzo mocno ciągnie w stawach skokowych. Jeżeli będę rozpychał kolana na zewnątrz, to faktycznie czuję, że aktywuję pośladki i aktywuję mięśnie grzbietu. Przez to przybliżam się do tego wzorowego przysiadu. Jeszcze raz od przodu. Siadam, nogi w miarę szeroko, tyłek do dołu i na razie palce idą lekko do przodu, ale staram się rozpychać. Utrzymuję równowagę. Staramy się wytrzymać w tej pozycji co najmniej minutę. Z każdym dniem pogłębiam i przysiad staje się dużo prostszy do wykonania. Pozdrawiam.